Witam, wichu1993, a to jest kolejny odcinek Minecrafta sezonu czwartego. Jest ze mną tutaj teraz Piszka.
Cześć.
I jak zwykle nagrywam to na live'ie, tylko że czatu nie daję, bo dosyć dużo osób siedzi i jest dosyć duży spam. What the fuck? Jak zauważyliście, zrobiłem tutaj tą platformę, która jest piękna. Nie, jest brzydka tak naprawdę. I będzie tutaj więcej. Tylko że jak na razie wpadłem na pomysł taki, że tutaj dam dziury, zrobię dziury, tu i tu. Trochę, też jak będzie tego, nie. Oj. Zwierzaki się pomieszają. I będzie nowa krzyżówka. Nie chcę krowy. Nie chcę kurokrowy. Nie! Stop! Stop! Nie! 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 O, naprawiłem. Jezu, szybko. Zabić, zabić, zabić! Zabić! Oj, oj. Zabić, zabić kury!
Biedne, biedne zwierząt.
Zabić krowy. Krowy, <laughs> kury. O, okej. Jeszcze gdzieś kura. Jeszcze gdzieś kura jest? Nie, nie ma kury. Dobra. Więc wracając do tego, co mówiłem. Co ja...
Wybiłeś połowę zwierząt. O Boże.
Nie szkodzi. A, druga rzecz. Zauważyłem, że duszę można jeść. Pychota. Za duszę dostajecie różne enchanty. Czasami negatywne, czasami bardzo negatywne, a czasami... O, faza. What the fuck? <laughs> Tyle poziomów poszło się. Nie. 30. Nie. What the... No, ale to nie było... Fuck. <clears throat> Tak, możecie się pośmiać. Pozwalam wam.
Ha, ha, ha. Sam się prosiłeś.
<laughs> Jak ja mogłem tak umrzeć chamsko? Tyle poziomów miałem, 30, 30 coś.
35.
O Boże. Dobra, wracając do dusz. I są czasami też pozytywne. O nie, tylko nie to! Nie! Wyłącz. O, jest na przykład siła teraz. Dzięki czemu możecie mieć większy atak. Jest teraz też... O nie, tylko nie to.
O. Hunger, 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 trucizna. O, speed. Mogę szybko biegać teraz. Fajnie, nie? Zajebiście. Kolejna sprawa to jest... Aha, tu robiłem te dziury. Dobra. Ja przygotuję teraz tutaj rzeczy, które będę potrzebował do zbudowania tu potrzebnych rzeczy. Ten tank będzie dzisiaj już obsłużony. I to by było wtedy na razie teraz. I teraz was zapraszam na timelapsa, gdzie buduję właśnie tą platformę. No i zapraszam właśnie do obejrzenia tego timelapsa. Po timelapsie już się zobaczymy z rzeczami, które będę tu potrzebował do tego wszystkiego. Fuck.
Dobra, mam już wszystko, co potrzebuję. Trochę mi to zajęło, żeby to wszystko zebrać, ale udało się, po czym możemy zbudować teraz tanka. I teraz mam tu, jeżeli chodzi o mleko, mam dwie możliwości zbudowania tanka. Albo na górze, czyli od spodu będzie ten i potem od góry będzie znowu, albo od boku, żeby było wejście. Chociaż ja to zrobię od góry, więc walwa. Zacznę może od tego, że to będzie tak troszeczkę wyżej. Ten tank będzie... No, tak może być. I będę musiał zrobić teraz tak jak trzeba tutaj rozbudować podstawę tanka. To jest tu. Fiszka jest cały czas ze mną.
Ano.
Halo? Ano. Możesz mówić coś, <laughs> jeżeli chcesz.
Nie no, patrzę, co robisz.
To są właśnie te prawdziwe wymiary tanka. Zapomniałem szyby zrobić. Ojej. Co za peszek. Ale szyby są nie są potrzebne. Można szyby później dorobić. Nie ma z tym problemu. Szyby to jest tylko taki dodatek. Byłem kopać diamenty. Byłem kopać też redstone. Wszystko się skończyło. Żelazo też było kopane. I mam problem z tym, że no żelaza jest bardzo mało. To jest trochę królika, słyszę? Nie. Trochę to jest trochę... Co ja mówiłem w ogóle teraz? Zapomniałem. Problematyczne, o, tak powiem. Hops, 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 hops. I mamy tanka. Widzicie? Jest tank na mleko. Niestety nie ma tutaj szybki, ale jest tutaj pokazane ładnie, jak to mleko właśnie płynie. Mogę tą szybkę zrobić, bo mam chyba troszeczkę właśnie tam w zanadrzu, w magazynie tego glasa. Jeszcze sprawdzę glas. Tu nie. To tank. Też nie. A może nie mam? Może tutaj? Albo tutaj? Nic? Uuu, to niedobrze.
Nie no, ja jednak zrobię trochę tej szyby, bo tak bez szyby to ciężko. Tak. A dobrze jest widzieć, co się znajduje w środku. Pane. Nie ma pane'ów, super. Glass. Tak, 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 tak. Teraz pane'y. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Źle to robię? O. Nie, to jest na rogu. A, jeszcze na środku, dobra. To było dobrze. Tak, tak, tak. Może jeszcze trochę. Może jeszcze odrobinkę. Tyle, ile mogę. Dorobię. Dobra. I zobaczymy się już przy tym. Wróciliśmy. Zrobię to tak, jak zawsze to robię. Przy wszystkich tankach tego typu. Czyli... O, właśnie tak. No i mamy tanka z mlekiem. Jej! Jest mleko. I teraz jeżeli chodzi o to miejsce, ja tu miałem parę pomysłów, żeby zrobić panel kontrolny, ale to będzie mnie kosztowało enderperły, a ich za bardzo nie mam, tak jak żelaza nie mam, co jest trochę kłopotliwe i dużo jajek tu jest, oho. Więc na razie z panelem kontrolnym się wstrzymam. Ale tutaj damy, może ja muszę się wrócić po brass pneumatic tuby, bo właśnie je miałem przygotowane tu w skrzyni. Czyli to mogę odstawić, to mogę odstawić, to mogę odstawić, oj, to mogę odstawić, to wezmę, to też wezmę. Liquid ducty. Tu mamy komposter, z kompostera będziemy właśnie tworzyć te rzeczy. I będę potrzebował też pipe. Najlepiej golden pipe'y. Może trochę jeszcze stone pipe'ów, które są tutaj. Dobra. Okej. Jeszcze crate'y.
Więc to, co ja tutaj zrobię, zaczynając od tego, że tu jest ta wełna właśnie. Crate będzie, tak pomyślmy, tu na górze. Tutaj jest ten wejście? Tak, to jest tutaj. Tego ja się pozbędę. <clears throat> Nie, to jest tu. Wow. To jest tak. To jest tak. Trochę uciszę te owce, bo naprawdę są głośne. Teraz dam tu ten stone pipe. Przez górę będzie szło, tu. I tu zrobimy właśnie crate'y. Odtąd. To. Tak, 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 tak. Taki jeden crate będzie. 3 na 3. Wystarczy w zupełności. Mam taką nadzieję. No jest sobie crate właśnie jeden. I to będzie wełna. I czemu to nie działa? Aha, ja to wyłączyłem, dobra. A. No i będzie tutaj właśnie wełna lecieć do tych crate'ów. To zostawiamy teraz i robimy tutaj. Tutaj nie wziąłem z filtra. Super. Filtra nie wziąłem, muszę się wrócić po niego. Dobra, już mamy, jestem już tutaj i to, co ja tu wymyśliłem, to jest tak, że tu będą... Oj. Tu będzie właśnie leciało coś takiego. Filtr będzie od spodu. Znaczy to jest chyba... Nie jestem pewny, czy to jest dobra strona. Z tej strony zrobimy to samo, co zrobiłem tutaj. Aha. Aj, pomyliłem się. To jest na pewno zła strona. Nie można tym omniwręczem niestety. Trzeba mieć śrubokręt, którego ja chyba nie mam. Okej, zrobiłem już tutaj te właśnie filtr tutaj ułożyłem tak jak trzeba. Na każdy filtr damy skrzynkę. Ups. Czemu się dwie skrzynki postawiły? To był skill z osób? <laughs> Jak ja to zrobiłem? No.
Ty, gdzie jest skrzynka? Ty, gdzie mi wcięło skrzynkę? Ja wiem, gdzie mi wcięło skrzynkę. Tak jak myślałem. No. Okej, mamy tutaj właśnie te skrzynie. I do tych skrzyń będziemy wkładać siano, żeby właśnie nie schodzić na dół i nie wkładać na siłę tego siana. W ogóle te dziury będzie można później załatać, bo już nie będę musiał tam wchodzić w ogóle. Więc ja te sianko wezmę. Tu mam trochę tego. Dwa staki wystarczą. W zupełności. Ustawiamy przy każdym filterze jeden stack wheatu. I dzięki temu będzie po jednym stacku tam wlatywać to. To będzie ustawione nie na dźwignię, tylko na guzik, czyli wysyłamy jeden sygnał, po czym jeden stack ląduje w breederze. Jeżeli bym chciał, żeby dwa staki wylądowały, no to dwa razy naduszam guzik. Tak i tak. I nie mów mi, że nie działa to z guzikiem. Czekajcie, może ja włożę tutaj to. Tak. A spróbujmy tak. O, teraz działa, dobra. A, to działa z guzikiem, tego nie trzeba, tylko musi być tutaj siano w skrzyni, wtedy nie zadziała, dobra. Wtedy zadziała. To się będzie rozmnażać. Chociaż myślę, że 32 wheatu wystarczy, nie trzeba aż staka aż dawać. Co nie? Fiszka?
No chyba tak.
Ach, no. Więc weźmy, ustawmy tutaj na pół staka. Tu też na pół staka. Włóżmy tu po staku. I sprawdźmy, czy działa. Hop, działa. Tam już nie będę wkładał, więc teraz nie musimy schodzić na dół, żeby włożyć te siano, dzięki czemu bardzo zaoszczędzimy na czasie. Kolejna sprawa to jest ten tank i gówno, które się tutaj znajduje. Od góry nie będę mógł raczej odpompować, wątpię, bo był problem w tym, więc będę musiał zacząć od tąd.
Tu nie będzie miejsca, więc ja to pociągnę raczej. Ten nawóz będzie leciał do tego storage crate'a. Tak jak wełna tutaj. A więc zrobimy to tak. Ja tutaj ustawię valve'a. Tu jest valve, nie wiem po co. Chociaż mogłem już go wykorzystać. A więc tu mamy te gówno. Valve'a damy od góry. A spróbujmy od góry dać valve'a. Zobaczymy, czy może to działa już. Może to poprawili, może nie. Zaraz zobaczymy. Hop. O Jezu, nie wyjdę. Valve na górę idzie. Tak, tak. Kto nie próbuje, ten coś tam. <laughs> Okej, sprawdźmy. Tylko jeszcze dajmy dźwignię. Potrzebuję drewna. Potrzebuję szybko drewna. O, czekaj, może tu jest patyk. O, jest patyk. O, jest dźwignia, dobra. Ja to tutaj ustawię. Oczywiście musicie dać tutaj kliknąć i tak jak myślałem, od góry nie może być. Dobra. Więc, znaczy od góry mogłoby być tylko pod warunkiem, jeżeli to by było pełne. A pełne raczej za szybko nie będzie. Więc ja będę musiał to zrobić w sposób taki, jak mówiłem przed chwilą, czyli od dołu. Od boku, dokładniej. To będzie tu. Tu walwa damy i podłączymy tutaj rurę. Ona będzie szła tu w górę. I teraz to będzie szło. Wiecie co, ja tu może podłączę to tak jakoś ładniej. Nie, jest dobrze. Tutaj będzie komposter. W tym miejscu komposter się robi w taki sposób. Nic takiego drogiego to nie jest. Postawię komposter tutaj, chociaż nie, jest dobrze. I od kompostera musimy pociągnąć rurę. Zaczynając od złotych. Możemy też pneumatic tube, ale pneumatic tube'ów mam mało. To postawimy to tak, że tu będzie złota.
Trzy pierwsze albo cztery pierwsze złote, a reszta to mogą być zwykłe rury, które polecą tutaj. Ja nie będę ich jakoś chował, więc wiecie, że ja nie lubię za bardzo chować rur. Wolę, jak one są na wierzchu, latają wszędzie, bo to fajnie wygląda. Tylko tu muszę jakoś ogarnąć, żeby to zrobić ładnie. Będzie do góry. Okej. Mógłbym też zrobić tesseract, item tesseract, ale co tam. No i tutaj puścimy gówno. A gdzie jest dźwignia? Przecież miałem tu dźwignię. Zostawiłem ją na górze? Nie. Chyba nie wiem, gdzie jest dźwignia. Dobra. Zgubiła się, pewnie w gównie zatopiła się. <laughs> Więc możemy teraz tak zrobimy. Tak, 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 tak. I tak. I gówno leci do kompostera. Chyba. Komposter potrzebuje, tak, leci gówno do kompostera. Komposter potrzebuje energii, więc musimy tutaj pociągnąć jeszcze redstone energy. Tylko teraz myślę, jak to zrobić tak, żeby, no wiecie, bo to tak w powietrzu jest. Już wiem, jak to zrobić. Tutaj wykorzystam ten fakt, że tu są kable. I tu obok właśnie mnie głód bije. A tu prąd, tak, tak. I będzie tu na dół szedł prąd. Mam nadzieję, że wystarczy kabli. Bo jak nie, to nie wiem co. Piszka, mów coś.
Ale co no?
<laughs> Nie wiem.
Ja słucham, próbuję się czegoś nauczyć.
A modów nauczyć?
No, a no.
A, to będzie trochę tutaj. Tak, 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 tak. Tu, tu i tu. O, starczyło, jak dobrze. Teraz możemy to zakryć. O. No i tu jest dobrze zrobione wszystko.
Tak, jeszcze tylko pozbędziemy się tego. I mamy tu prąd. Jest energia, jest akurat idle. Czy coś tu jeszcze brakuje? Nie, no, produkuje pewnie. Czekaj. Mam nadzieję, że produkuje. Tak, produkuje. Industrial Fertilizer się właśnie rośnie. Jak widzicie, tutaj to jest właśnie z tego gówna. I możecie tego używać jako właśnie nawozu. Tak. Rośnie. Dobra. Jeden właśnie taki tik tego to jest właśnie jeden komposter, jeden właśnie nawóz. Możecie właśnie teraz sobie pomyśleć, policzyć, ile tworzycie tego nawozu na minutę. No, tak to działa. Dobra. Więc nawóz się tworzy. Czy ja tu czegoś jeszcze nie zapomniałem? A, pisaliście mi też, że będziecie tam exp leży od tych, że będziecie, co ja mówię. Pisaliście, że ten chronotyper mogę wykorzystać w taki sposób, że zwierzaki do innej zagrody teleportuję i wtedy je zabijam na mięso, rozumiecie? Ja to też pewnie zrobię, ale pomyślę gdzie. To raczej będzie tutaj. Chyba, nie wiem, zobaczymy jeszcze. No i będzie to wtedy koniec tego odcinka. Tak więc mleko tu się zbiera. W następnym odcinku może coś zrobimy z tym mlekiem. Zobaczymy. Ja się z wami żegnam na razie. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. I cześć, papa. Fiszka, pożegnaj się.
No, papa.
Dobra.